Stwórzmy na początek równanie prostej przechodzącej przez punkty A B. W tym celu skorzystamy z równania kierunkowego prostej w postaci y to się równa ax dodać b. Do tej postaci będziemy podstawiali kolejno współrzędne punktu A oraz współrzędne punktu B, budując układ równań. Wygląda to tak. Podstawiamy w miejsce y trójkę, w miejsce A jedynkę. Mamy już podstawione współrzędne punktu A, teraz podstawiamy współrzędne punktu B. W miejsce y czwórkę, w miejsce x siódemkę i całość łapiemy klamerką. Następnie pierwsze równanie porządkujemy w taki sposób, że zamieniamy kolejność, no i tutaj a razy jeden to jest a, dodać b to się równa trzy, natomiast w drugim równaniu mamy siedem a, dodać b to się równa cztery. Zauważ tutaj, że liczby stojące przy współczynniku b są identyczne, a to oznacza, że takie dwa równania możemy od siebie odjąć. Ogólnie przyzwyczailiśmy się, że w układach równań rozwiązywanych metodą przeciwnych współczynników równania do siebie się dodaje. Ale tak mamy w przypadku, gdy współczynniki stojące przy a i b byłyby przeciwnymi liczbami. Natomiast jeżeli mamy dokładnie te same liczby, to warto takie równania odjąć, bo wtedy jest szybciej. Więc jeżeli od tego współczynnika odejmę ten współczynnik, to otrzymam minus sześć a. B zredukuje się do zera, trzy odjąć cztery to jest minus jeden. No i teraz do tej równości, do tego równania dopisuję drugie równanie wybrane z układów, tych dwóch układów równań, które tutaj już zapisałem. No najprościej chyba będzie dopisać równanie postaci a dodać b to się równa trzy. Następnie <clears throat> z pierwszego równania wyznaczamy a. A równa się jedna szósta i jedną szóstą podstawiamy do drugiego równania. W miejsce literki a. A równa się jedna szósta, b równa się trzy, odjąć, odjąć jedna szósta. Czyli to są dwie całe i pięć szóstych. I teraz, gdy znamy już współczynniki a i b, wracamy do tego równania, do tej postaci. No i zapisujemy równanie prostej. Y to się równa jedna szósta x, dodać dwie całe i pięć szóstych. Następnie w kolejnej części rozwiązania chcemy sprawdzić, czy punkt P należy do tej prostej. Więc musimy sprawdzić, inaczej mówiąc, czy te liczby spełniają to równanie. Czy będzie zachowana ta równość, równowaga. No więc podstawmy w miejsce y piątkę W miejsce x trzynaście. dwa całe pięć szóstych, a może chwilowo zamienię na ułamek niewłaściwy. Tutaj mamy dwa razy sześć dwanaście, dodać pięć to jest siedemnaście, czyli siedemnaście szóstych. pięć to się równa jedna szósta razy trzynaście będzie trzynaście szóstych, dodać siedemnaście szóstych, pięć to się równa trzydzieści szóstych, pięć to się równa pięć. No wychodzi, że lewa strona jest równa prawej stronie, a to oznacza, że punkt C należy do, do tej prostej. Mam nadzieję, że takie tłumaczenie jest dla Was w zupełności wystarczające. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, sugestie, to piszcie do mnie w komentarzach lub na moich mediach społecznościowych. No i do usłyszenia za chwilkę w kolejnym przykładzie.